Kilometrowe korki na autostradzie. Należało to wysłać wczoraj, a nie dopiero dziś.
Dzień dobry. Chciałabym porozmawiać z panem na temat niezapłaconych rachunków.
Przykro mi, kochanie, ale tata musi dziś dłużej zostać w pracy. Jutro na pewno znajdę dla ciebie czas.
Stan pańskiego konta wynosi 370 zł i 71 groszy. Marzyć to wielka przyjemność, ale to tylko zamki na piasku.
W rzeczywistości nie będzie lepiej, chyba że zmienimy to, co robimy.
W tym filmie chodzi o zmiany.
Dla niektórych ludzi kilkaset złotych dodatkowo miesięcznie zmieniłoby wszystko.
Dla innych ważny jest sportowy samochód.
Dla niektórych nowy dom,
Dla jeszcze innych zmiana oznacza wziąć wszystko w swoje ręce, samemu decydować o swoim czasie, realizować marzenia, kształcić się, robić więcej nadgodzin, zainwestować w akcje.
założyć własną firmę. Przyjrzyjmy się tym możliwościom.
Możliwość pierwsza. Giełda.
Kapitalizm w najczystszym wydaniu, czy legalna gra szczęścia?
Nieważne jak to nazwiemy, na giełdzie można zbić majątek albo stracić wszystko.
Każdego dnia ktoś staje się milionerem i ktoś traci ostatnią koszulę. Nie można także zapomnieć o najważniejszym giełdowym przykazaniu.
Nigdy nie inwestuj więcej niż jesteś gotów stracić. Możliwość druga. Wykształcenie.
Wiele milionów Europejczyków decyduje się na dalsze kształcenie, aby poprawić jakość swojego życia. Szczytne i godne podziwu ambicje, które jednakże nie należą do najtańszych, a dyplom nie gwarantuje już dziś miejsca pracy. Czasami dalsza nauka jest po prostu niemożliwa.
W rzeczywistości większość ludzi jest zbyt zajęta, aby znaleźć jeszcze czas na naukę. Możliwość trzecia. Więcej pracować.
Dobry pomysł, ale czy aby zawsze skuteczny?
Jeśli w następnym tygodniu pracowałbyś 80 godzin, to czy twój szef zapłaci ci podwójnie? Jeśli twoja produktywność wzrośnie trzykrotnie, to czy i twój dochód będzie 3 razy większy?
Ile wyrzeczeń by cię to kosztowało? Więcej czasu bez rodziny, bez przyjaciół, bez marzeń. Możliwość czwarta. Założenie własnej firmy.
Ponad 60% wszystkich dorosłych ludzi między 24 a 44 rokiem życia chciałoby mieć własną firmę.
To jest właśnie nowa perspektywa. Być swoim własnym szefem, planować swój czas pracy, robić to, na co ma się ochotę.
Wolność? Ale za jaką cenę?
Kiedy wiele osób myśli o własnej firmie, myśli o słowie franszyza. Stary, dobry i sprawdzony sposób.
Ale możliwość przyłączenia się do dużej firmy to na początek wydatek miliona do 4 milionów złotych. Niestety oferta nie dla przeciętnego człowieka.
Konieczny jest personel.
Trzeba zapłacić ZUS.
Zainstalować system bezpieczeństwa
Zatrudnić firmę księgową.
i nagle zaczynamy pracować 7 dni w tygodniu. Jako pierwsi otwieramy i jako ostatni zamykamy drzwi. Pomyśl, koncern, z którym masz umowę franszyzową, dostaje swoje pieniądze zawsze, niezależnie od tego, czy ty coś zarobisz, czy nie.
Można być oczywiście wolnym strzelcem lub niezależnym współpracownikiem. Mieć komfort pracy kiedy się chce i gdzie się chce.
Ale wycieranie klamek, wykłócanie się o honorarium, to wszystko pozostaje na twoich plecach.
Mógłbyś otworzyć restaurację lub sklep.
Oczywiście musisz wtedy płacić czynsz, myśleć o reklamie i wielu innych sprawach.
Jaki efekt osiągnęlibyśmy, kombinując ze sobą sprawdzone zalety franszyzy i wolność, jaką daje praca dla siebie?
Bez wysokich kosztów stałych i inwestycji.
System, z którego dziś korzystają tacy giganci gospodarczy jak...
Citigroup, największa firma w branży finansowej, pionier w działalności online Prodigy, GTE, Mattel, IBM, przemysł komputerowy, potęgi branży telekomunikacyjnej, Sprint i MCI, fenomeni e-commerce'u, Amazon.com, Real.com, CDNow.com.
O jakich trendach gospodarczych wiedzą te wszystkie firmy, o których ty nie masz pojęcia?
Tyle firm porzuciło tradycyjne rynki i zaczęły sprzedawać swoje produkty w sposób zupełnie nowy i nazywa się wirtualną franszyzą.
To jest bardzo proste. Niektórzy nazywają to networkingiem.
Affiliate marketing.
Jeszcze inni marketing referencyjny, marketing osobisty.
Marketing przyjacielski. Ta branża obraca w ciągu roku prawie 90 miliardami euro.
To ogromny biznes bazujący na kontaktach międzyludzkich.
Każda firma, duża i mała, zdaje sobie sprawę, że nie ma lepszej i prostszej drogi dla wprowadzenia produktu na rynek niż propaganda z ust do ust.
Wszystkie te firmy gotowe są teraz zapłacić Ci za to.
To jest Twoja szansa. Jako właściciel wirtualnej franszyzy możesz sprzedawać produkty i usługi istniejących firm właśnie przez propagandę z ust do ust i otrzymywać za to prowizję. Zamiast milionów na reklamę, milionów na wystawy sklepowe i następnych milionów na sieć sprzedaży, firmy płacą te pieniądze właścicielom wirtualnej franszyzy, ludziom takim jak ty.
Ten model biznesu istnieje już od 50 lat. Na całym świecie są już ponad 42 miliony partnerów biznesowych, którzy wspólnie osiągają roczny dochód w wysokości ponad 90 miliardów euro.
Ponad 90 miliardów euro, a to wszystko osiągnięte bez wychodzenia z domu przez matki, studentów, emerytów i poważnych biznesmenów.
Bez obciążeń i problemów tradycyjnego biznesu.
Żadnego personelu, żadnych pensji, żadnego czynszu.
To jest coś, co możesz robić w czasie wolnym, nie ruszając się z domu.
Tak, większość ludzi z tej branży robi właśnie tak. Obok stałej pracy, obok hobby, obok rodziny, korzystając z ulg podatkowych, które daje niezależność biznesowa.
Ludzie na całym świecie przyznali, że jest to doskonała możliwość na poprawienie swoich finansów.
Tysiące uczyniły z tego swoje główne i jedyne źródło utrzymania. Pomyśl o tym. Żadnych ograniczeń w karierze, żadnej wcześniejszej emerytury, żadnych nieoczekiwanych zwolnień. Ta branża płaci za produktywność.
Im więcej się angażujesz, najlepsze jest jednak to, że możesz swój czas zmaksymalizować.
Tym więcej zarabiasz. Nie pracować ciężej, lecz sprytnie. Jako właściciel wirtualnej franszyzy masz prawo znajdować innych ludzi, którzy są tacy jak ty, którzy sami robią interesy i chcą zarabiać tyle pieniędzy, ile sobie wypracują.
I jest to obojętne, skąd są ci ludzie, gdzie i jaką szkołę kończyli, jaki mają kolor skóry. Tylko jedno jest ważne.
Twoja decyzja o realizacji zmian. Jeśli jesteś zadowolony z samochodu, jakim obecnie jeździsz, jeśli lubisz swoją dotychczasową pracę, jeśli jesteś zachwycony czasem, który poświęcasz swojemu partnerowi, dzieciom i temu, co lubisz, to ta możliwość nie jest być może dla ciebie. Ale jeśli nie osiągnąłeś tego, o czym marzyłeś,
Jeśli nie mieszkasz tam, gdzie chciałeś, jeśli swoich dzieci nie widzisz tak często, jakbyś chciał, to być może to jest coś dla ciebie. Pomyśl, mniej niż 1% Europejczyków, będąc na emeryturze, jest niezależnych finansowo.
tylko 4% powodzi się nieźle.
A nieprawdopodobne 95% żyje na skraju nędzy.
Nie wierz w bajki. Osoba, która dała ci tę kasetę, znalazła firmę, w którą uwierzyła. Dała ci tę informację z jednego powodu. Szanuje twoją opinię.
Jeśli IBM to robi, jeśli Citibank to robi, jeśli Amazon to robi,
To, czy nie uważasz, że warto, abyś i ty przyjrzał się tej możliwości dokładniej?